Z pewnością znacie komendanta Lasarda. Mam odpowiednich ludzi. Kto chce ze mną walczyć?
Wybitnych stróżów prawa czeka trudne zadanie.
Dzień dobry. Padnij.
W mieście szaleją złoczyńcy.
Rabusie to upuścili. Oddam to komisarzowi. Panie komisarzu? Mam szósty zmysł do wykrywania zbrodni.
Reputacja policji może zostać nadszarpnięta.
Musimy oczyścić komendanta.
Akademia Policyjna 6. Operacja Chaos. Jutro o 22:10 w telewizji Metro.
Miłosna historia zaczyna swój nowy rozdział.
Wyższy level naszej relacji.
Moja partnerka jest sztywna.
Daj mi powiedzieć, przestań mi przerywać!
Jak nie grasz, wracasz z programu.
Nowy sezon Hotel Paradise. Od poniedziałku pierwszy od siódemce.
Na więcej. Gotowi na głośniej? Gotowi na coś wielkiego? Bo już 1 września w Lidlu startuje kolejna edycja Szkół Pełnych Talentów, czyli jeszcze więcej talenciaków i sprzętu dla szkół. Do tej pory w akcji wzięło udział ponad 10 tysięcy szkół, a talenciaki wymieniliśmy na sprzęt o wartości 50 milionów złotych. Już 1 września talenciaki wracają do Lidla. Dołącz do nas i wspieraj szkoły pełne talentów.
W Carrefourze wiemy, że piórnik może być dziełem sztuki, a worek piłką. Więc kubki termiczne, butelki filtrujące i pojemniki na żywność w promocji drugi 50% taniej z apką, kartą seniora lub kartą Payback. Carrefour. Szkoła nowy sezon w najlepszej cenie.
Macie coś, czego jeszcze bym nie miał?
Abonament, który ma w sobie wszystko.
Zupełnie jak ja. A cena?
Teraz dwa abonamenty w cenie jednego, tylko 45 zł miesięcznie za jeden przy zakupie dwóch.
Za tyle można mieć wszystko.
Wszystko i do wszystkich.
Brzmi jak tytuł filmu. O mnie.
Przejdź do Play i wybierz dwa abonamenty w cenie jednego. Tylko 45 zł miesięcznie po rabatach za jeden przy zakupie dwóch, a w nich rozmowy, SMS-y, MMS-y i internet 5G bez
filmu. O mnie.
Przejdź do Play i wybierz dwa abonamenty w cenie jednego. Tylko 45 zł miesięcznie po rabatach za jeden przy zakupie dwóch, a w nich rozmowy, SMS-y, MMS-y i internet 5G bez limitów, bo w Play płacisz mniej.
Play.
W kosmosie pan nie był.
Moja kariera.
Spodziewałem po mojej pierwszej pracy? Jego się nie spodziewałem, że spotkam tu tego typa.
Kiedy się zatrudniłem, to Miki przedstawił mi Wieśka.
Przedstawię ci Wieśka.
Cześć, Wiesiek.
Piotrek. No witamy, poznaj Wiesia Wieśmaczka.
Strzała, panowie!
Strzała sąsiad!
Widzę, że dobrze trafiłem.
Bez pudła.
Warka. Zrzuć zbroję.
Trudności z wypróżnieniem to unikalne połączenie wysokiej ilości błonnika i bakterii kwasu mlekowego z technologią Laptu, która uwalnia dopiero w jelicie. Kolon C ułatwia wypróżnienie nie także dla dzieci powyżej
W życiu jak w sporcie jest skuteczna ochrona. Wejdź na wyższy Advanced Pro, bo niezależnie od tego, jak bardzo się rozgrzejesz. 72 godziny ochrony przed nieprzyjemnym zapachem i potem. Rexona. Nigdy za gorąco, zawsze pod kontrolą.
Dla tych, którzy poszukują smaków innych niż zwykłe. Zaskakujące połączenia wyjątkowego smaku tuńczyka Rio Mare i wyselekcjonowanych składników. Insalatissime Rio Mare. Odmień smak Twojego dnia.
Teraz w Żabka Menu kup pyszne kanapki, sałatki, bagietki lub napoje i odbierz drugi produkt 50% taniej. Miksuj dowolnie. Żabka, uwolnij swój...
Żatecki Zero jest tak doskonałym piwem. Jest w nim najlepszy na świecie żatecki chmiel.
A w smaku jaki?
Najlepszy. Żatecki Zero. Najlepszy w smaku.
Nowy Domestos Power Foam usuwa 100% kamienia. Gęsta, silnie działająca piana usuwa kamień i zabija zarazki w trudno dostępnych miejscach. Nowy Domestos Power Foam zero kamienia. Nie do zatrzymania.
Wybieram efekt jak z salonu.
Coś mówi mi, że jeszcze wszystko będzie.
Żywiec. Chce się ży.
Jest żubr, to i mordka się cieszy. Sprawdź, jak żubr wspiera zagrożone gatunki.
Ej, Radziu, ja tu się normalnie czuję.
To w sadzie?
Radziu, mamy tyle smaków do wyboru. Mirabelle, ruchna, jabłko z trawą żubrową i wszystkie pycha. Prawdziwie leżakowana łomżunia i owocowy smak. To teraz Mirabellę sobie szczelę.
No dobra, to ja walnę kruchę.
Łomża po imbirową skocz do Żabki.
Cocolino Wonderwash.
Nasz żel do prania w krótkich skutecznie zabrudzenia i nadaje wyjątkowy zapach. Cocolino Wonder
Wiejskie ziemniaczki. Aby poczuć się jak w domu, sięgnij po chipsy przywołujące wspomnienia rodzinnych chwil wyjątkowym smakiem. Lorenz w naszych rękach.
Masz dość podrażnień przy goleniu? One Blade Intimate ze specjalnym ostrzem to potrójna ochrona dla skóry. Zaokrąglone krawędzie i końcówki oraz warstwa ochronna sprawiają, że golenie jest łatwe i wygodne. Nowe and You.
Hop na półkę!
Teraz ja! Obecne!
Gang Biedroniaków. Gotowi na pierwszego klienta?
Wyższej jakości! Ale macie tu Biedronkę. Może pojedziemy do tej prawdziwej?
Z naklejki odbieraj biedroniaki i książki. Stwórz z nami swój świat Biedronki.
Kult auta i cała modeli. Pierwszy numer tylko 14,50. Już w kioskach i na kultowemaluchy.pl.
Click, clack. Toyota Supra. Zbuduj legendarny samochód Briana 58. Dostępny tylko na deagostini.com.
Rewolucja w badaniach nad kolagenem. Vichy Collagen Specialist 16. Pierwsze serum z technologią co-bonding, która wzmacnia i wiąże różne typy kolagenów oraz redukuje 16 oznak starzenia się skóry. Farmaceuci przetestowali Vichy Collagen Specialist.
Odkryj w sobie moc apetytu na więcej i zyskaj nawet 600 zł zwrotu za podróż wydatki. Odkryj za to przekorzystne online. Ciesz się swobodą z obrączką płatniczą za 0 zł. Wyrusz w podróż z bankiem PKO z Żubrem.
Polacy pokochali ten program.
The Floor okazał się hitem TVN-u.
Najgoręcej turniej po Floor. Żeby powrócić do gry.
Tu emocje są gwarantowane.
100 nowych śmiałków stoczy po kategoriach. The Floor!
Nowy sezon. Od poniedziałku 1 września o 20 TVN.
Będzie walka z sobą, której nigdy nie zapomną. Nazywam się Izabela Krzan, a to jest Afryka Express.
Afryka Express. Nowy sezon. Soboty 6 września o 19:45 w TVN. Od MasterChefa.
Dzisiaj nigdy.
Okraszony w Sponsorem programu jest producent leku Diosminex Max. Laki.
Wszystko.
Z pewnością znacie komendanta Lasarda. Mam odpowiednich ludzi. Kto chce ze mną walczyć?
Wybitnych stróżów prawa czeka trudne zadanie.
Dzień dobry. Padnij.
W mieście szaleją złoczyńcy.
Rabusie to upuścili. Oddam to komisarzowi. Panie komisarzu? Mam szósty zmysł do wykrywania zbrodni.
Reputacja policji może zostać nadszarpnięta.
Musimy oczyścić komendanta.
Akademia Policyjna 6. Operacja Chaos. Jutro o 22:10 w telewizji Metro.
Miłosna historia zaczyna swój nowy rozdział.
Weszliśmy na wyższy level naszej relacji.
Moja partnerka jest sztywna.
Daj mi powiedzieć, przestań mi przerywać! Jak nie grasz, wracasz z programu.
Nowy sezon Hotel Paradise. Od poniedziałku 1 września o 20 w siódemce.
Z Gynoxin Optima ogarnę infekcję grzybiczą i mieszaną już w 3 wieczory. A gdy czasu jest mniej, sięgam po Gynoxin Uno. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
To nie jest piwo do picia. Oto jest piwo do smakowania. Okocimska IPA z chmielem Sybilla, muśnięta mango i pigwą.
To nie jest piwo do picia. Oto jest piwo do smakowania. Okocim.
Myślę sobie, że ta zima kiedyś musi minąć. Coś mówi mi, że jeszcze wszystko będzie.
Żywiec. Chce się ży.
Zaczynamy! Kto wejdzie na wybieg marzeń?
It's hot, sexy, cool.
Top Model. Nowy sezon. Od środy 3 września o 21:35 w TVN.
To będzie walka z samym sobą, której nigdy nie zapomną. Nazywam się Izabella Krzan, a to jest Afryka Express.
Afryka Express. Nowy sezon od soboty 6 września o 19:45 w TVN.
Rozpoczynamy 14. edycję MasterChefa!
Nadchodzi nowa energia.
Dam z siebie wszystko!
Ale jest power, czujesz?
Tu spełniają się sny.
To było marzenie od dziecka, żeby tam wejść.
A na deser wspaniali goście.
To jest kuchnia, czy to jest jakiś plac budowy?
Chcecie mnie zabić. Zawsze walczę do końca.
Montą pierdą, ale nie tu.
Kocham cię.
Naturalna.
MasterChef. Nowy sezon od niedzieli 7 września o 19:45 w TVN.
Cześć, Eamon. Nie masz pojęcia, co...
Gloria urodziła się w 29. tygodniu ciąży jako wcześniak. Państwa pomoc sprawia, że z każdym dniem staje się silniejsza.
Dzięki, że jesteście.
Fundacja TVN. Budujemy zdrowszy świat.
Oto pytanie za 1 000 000 złotych.
Co zrobisz na ich miejscu?
No dobrze, to zaryzykujmy.
Milionerzy. Dwa odcinki od poniedziałku do piątku o 19:55 w telewizji Metro.
Padnij. Szajka ze wzgórza znów uderzyła.
Policyjne orły w akcji. Akademia Policyjna 6. Operacja Chaos. Jutro o 22:10 w telewizji Metro.
Ziemia ma pozostać w jednym kawałku. Nie chcę, żebyście się szarpali na moim grobie.
Ta ziemia jest cała we krwi. Zawsze była.
Scheda. Nowy serial. Oglądaj teraz na platformie HBO Max.
Co dziś oglądamy?
Chodź i zobacz.
Dwa odcinki ekstra programu Top Model. Top Model Icons. Dostępne w playerze.
Byłam młoda, ale byłam silna. Ja chciałam naprawdę się spełniać.
Sponsorem programu jest producent żelu Sachol. Sachol. Na stany zapalne w jamie ustnej.
Policja rozmieściła całodobową ochronę pod domami członków znaczącej dublińskiej rodziny mafijnej.